NV Kasyno to licencjonowane kasyno internetowe, które łączy szeroki wybór gier z nowoczesną obsługą i wysokim poziomem bezpieczeństwa. Strona została zaprojektowana tak, aby korzystanie było proste i wygodne. Rejestracja zajmuje kilka minut. Wystarczy podać dane, potwierdzić e-mail i, jeśli trzeba, przejść krótką weryfikację. W katalogu znajduje się ponad 5000 gier od czołowych dostawców, takich jak NetEnt, Pragmatic Play, Play'n GO czy Microgaming. Oferta obejmuje automaty, jackpoty, gry stołowe, kasyno na żywo z krupierami oraz gry instant. Wśród najpopularniejszych tytułów są Starburst, Sweet Bonanza, Gates of Olympus i Big Bass Bonanza. Nowi gracze mogą skorzystać z bonusu powitalnego w PLN, łączącego dopasowanie pierwszych wpłat z darmowymi spinami. Stałym użytkownikom oferowany jest cotygodniowy cashback, dodatkowe bonusy od depozytu, turnieje i program VIP z indywidualnymi przywilejami. Dostępne są różne metody płatności: karty Visa i Mastercard, Blik, szybkie przelewy, e-portfele jak Skrill czy Neteller oraz kryptowaluty. Depozyty realizowane są natychmiast, a większość wypłat trafia na konto w ciągu kilku godzin. Transakcje chroni szyfrowanie SSL, a obsługa klienta działa przez całą dobę w języku polskim, oferując pomoc przez czat, e-mail. Link znajduje się w opisie i komentarzu.